Yo, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Minecraft Gplay i dzisiaj zaprezentuję wam świetną modyfikację, która nazywa się Hostile World. E, modyfikacja dodaje do naszej gry nowy świat, nowe moby i naprawdę wiele ciekawych rzeczy, tak więc serdecznie zapraszam do oglądania. Właśnie widzieliście za mną, e, jak spadł za mną meteoryt. E, no i właśnie to jest pierwsza rzecz, jaką dodaje nam ta modyfikacja. E, Po wybuchnięciu tego meteorytu, widzicie, wygenerował nam się tutaj taki portal. E, ogólnie właśnie mamy dwa sposoby na zdobycie takiego portalu, e, w sumie znalezienie go, ponieważ możemy sobie e, na trybie kreatywnym właśnie zespawnować taki spadający meteoryt. E, robicie to taką komendą, jaką widzicie teraz właśnie na waszych ekranach. E, no i oczywiście taki również meteoryt będzie wam się e, generował losowo, losowo po prostu generował na waszym świecie. I widzicie już, że mamy tutaj obrońców tych wła- tego właśnie portalu. Są oni tacy cwani, że po prostu mogą się podsadzać. Zobaczcie, w jaki sposób to robią. Po prostu jeden staje na drugiego, e, no i po jakimś czasie oczywiście dadzą radę sobie tutaj wejść. E, no i właśnie to działa w ten sposób, że oni bronią tego portalu, żebyśmy my tam po prostu nie weszli, ponieważ w tym portalu jest naprawdę, naprawdę ciekawy boss. E, no i oczywiście dzisiaj stoczymy z nim walkę. Ogólnie jeśli film wam się spodoba, nie zapomnijcie kliknąć kciuka w górę. E, no i oczywiście o modyfikacji dowie się więcej osób, ponieważ nie jest ona jeszcze tak super, mega znana. Okej, no i widzicie właśnie ogólnie jeszcze te moby e, umieją sobie właśnie budować e, różne bloki, e, umieją również kopać i właśnie on, one gdzieś poszły, ponieważ e, najprawdopodobniej ben, kopią się w tym momencie do mnie gdzieś na górę. Widzicie, jed, dwa są akurat tutaj, e, a reszta pewnie próbuje się do mnie... O, już widzicie, przyszedł, e, ponieważ przekopują się, tak jak już mówiłem. E, no i właśnie w ten sposób będą próbowały się do nas dostać. Okej, tak więc ja teraz włączę e, sobie mm, właśnie tryb survival. E, no i teraz oczywiście będziemy toczyć walkę z bossem, który znajduje się w nowym świecie. Z tymi obrońcami daliśmy sobie jakoś radę. I ogólnie zobaczcie, tak wygląda mój ekwipunek. Mam tutaj Protection cztery, Sharpness e, pięć, Fire Aspect dwa mieczyk, e, kilka potionów, no i jedno koksy jabłko. E, no i zobaczymy, czy sobie w ogóle poradzę z tym właśnie bossem. Jest on naprawdę ciekawy, no i oczywiście za chwilę się o tym sami przekonacie. Okej, tak więc wbijamy do portalu, bo, do portalu. Widzicie, wygenerował się nowy świat. Tak on właśnie się prezentuje. Mamy tutaj taką wielką Piramidę, a dookoła jest płaski świat. E, no i w sumie zaraz i tak zobaczycie, jak ten blo-, e, właśnie boss e, będzie grifował ten swój świat w sumie. Już widzicie bardzo fajny efekt, taki cząsteczek, e, ponieważ właśnie jego bronią są również takie lawy. E, mamy również właśnie tutaj takie tornada lawowe, które będą nas atakować. Zobaczcie, w jaki on świetny sposób e, w ogóle atakuje, naprawdę jest to świetna rzecz. Może ja na początku rzucę sobie potiona na stręża oraz na szybkość, żebym mógł szybciej się poruszać. Okej, właśnie zostałem uwięziony, albo się zbugowałem. Zostałem uwięziony w bloku, okej. Jeszcze żyję, żyję, żyję. E, widzicie, prawie nie, ledwo co przeżyłem, okej. E, widzicie, bo on rozstawia po prostu bloki. E, już bym sfailował na sam start, <laughs> ponieważ miałem pół serduszka. E, jest naprawdę ciężko. E, muszę szybko zjeść koksa, zobaczcie, co on ze mną zrobił. Jak najszybciej muszę wygenerować życie. Okej, no i ciśniemy go ostro. Ogólnie on się dopiero rozkręca, powiem wam. Jest to dopiero, e, właśnie jego, e, tak jakby, e, start. Jego start, on się rozkręca, zaraz zobaczycie, co tu się będzie działo, a ja postaram się jak najszybciej, e, zabrać mu jak najwięcej życia. E, no i zobaczymy, czy uda mi się go zabić. Już mu zabrałem pół życia, ale widzicie, w tym momencie dosyć szybko generuje mi się życie, ale nie na długo, ponieważ właśnie skończyło mi się regeneracja, tak więc nie wiem, czy damy radę, nie wiem, czy damy radę, ale oczywiście postaram się. Teraz muszę trochę uciec, ponieważ zobaczcie, ile mam serduszek, mam cztery serduszka. E, no ja sugeruję wam wziąć ogólnie dwa koksy, bo widzicie, ja wziąłem jednego i musiałem rzucić na początku dużo instant healthów. Kurczę, zobaczcie, co tu się dzieje. Wielkie, wielkie, takie jakby tornado leci na mnie. E, no i nie wiem, czy dam radę, naprawdę jest ciężko. E, no i oczywiście musiałem zginąć. Tak właśnie wygląda ten boss. Jeśli się wygenerujecie, no to możecie dalej z nim walczyć, tylko teraz musicie właśnie szybko udać się po swój ekwipunek, no i akurat może mi się to uda. Okej, jak najszybciej ubieram go je na siebie. Widzicie, co tu się dzieje, mam już dwa serduszka i po raz kolejny zginąłem. Nie wiem naprawdę, czy w tym odcinku uda mi się zabić tego, e, bossa, no ale oczywiście spróbujemy jeszcze raz. Jak nie tym razem, no to może i teraz. Widzicie, coraz bardziej go osłabiam. Myślę, że mi się uda go jeszcze, e, w tym odcinku zabić. Może pięścią nawet coś mu zabiorę. Po raz kolejny zginąłem, widzicie, tutaj lamię. E, ale już postaramy się tym razem, e, wziąć najle-, nasze itemki. Widzicie, na chwilę dał nam spokój, teraz, e, czas na ubranie ekwipunku. No i możemy ruszać dalej, no. Co wy na to? Okej, ciśniemy jeszcze. Zostało mu dwa hity, dwa hity, ginie, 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 ginie. Ja też zginąłem, ale zobaczcie, ile on ma życia. Z pięści teraz bym go zabił. Na luzie, na luzie, na luzie. Już ginie, już ginie. Ostatnie kilka hitów. Naprawdę jest ciężko, powiem wam. Sami widzicie. Nie wiem, czy ten boss nawet nie jest cięższy od... od...
Od Ender Dragona. Widzicie, jest naprawdę potężny. E, no i nie mogę go uderzyć, teleportuję, wyrzuca mnie on do góry. Nie wiem, czy uda mi się przeżyć i go zabić. No zobaczcie, naprawdę jest na jednego hita. E, normalnie nie wiem, czemu go nie mogę zabić. Jakbym miał mieczyk przy sobie teraz, może nie będę podchodził, tylko przyjmę tą drugą taktykę, czyli pójdę sobie teraz po mieczyk. E, o ile nie został on spalony, czy tam wysadzony, tak, są moje itemki, nice. Damy radę, damy radę, zabijemy go. I właśnie to jest ten moment, to jest ten moment, chodź do nas, ziomek. I właśnie w tym momencie zginął. Oczywiście ja zginąłem też. I nie myślcie sobie, że to jest koniec tego dobrego, ponieważ zaraz sami zobaczycie, co tutaj się stanie. E, dobra. E, tak więc e, za chwilę przyjdzie tutaj masa jego ziomków, tak więc najlepszym momentem, znaczy najlepszą radę dla was mam, <laughs> żebyście się zawijali, ponieważ zobaczcie, z tej piramidy schodzi naprawdę masa mobów. No i tak właśnie prezentuje się ten boss. Myślę, że wy sobie zainstalujecie tą modyfikację i sami postaracie się e, z-, go zabić. Po prostu jest świetna zabawa, e, jest to pewne urozmaicenie do naszej gry i naprawdę e, musicie na początku e, sporo się natrudzić, żeby po prostu e, zabić takiego bossa, ponieważ naprawdę jest ciężki. E, no i myślę, że mod wam się spodoba. Tak więc e, jeśli film wam się spodobał, nie zapomnijcie kliknąć kciuka w górę. To by było na tyle, żegnam się z wami, dzięki, cześć i na razie zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Cześć!